Witajcie na moim kanale. Ja się nazywam Łukasz Sakowski i opowiem dzisiaj o najdziwniejszym porwaniu dziecka w historii trzeciej RP. Zanim do niej przejdę, to mam do Was gorącą prośbę o zostawianie, jeżeli podcast Wam się oczywiście podoba, kciuków w górę, udostępnianie, komentowanie. Jeżeli słuchacie na YouTubie, to zostawienie też powiadomienia z dzwoneczkiem, a jeżeli na Spotify'u, to wystawienie podcastowi oceny. I jeszcze informacja dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, czy które mnie nie znają. Jestem dziennikarzem, piszę artykuły popularno-naukowe, reportaże, przeprowadzam wywiady dla przede wszystkim Tygodnika Powszechnego i Rzeczpospolitej, a głównie zajmuję się pisaniem mojego bloga naukowego totylkoteoria.pl. Możecie mnie też kojarzyć z organizowania biologicznej bzdury roku. Gdy po raz pierwszy przeczytałem o tej sprawie, byłem niemal pewien, że ktoś to wymyślił i dla zasięgów opublikował w internecie jako fake podszywający się pod prawdziwą informację. Jednak wkrótce okazało się, że ta cała historia to prawda. Skontaktowałem się wówczas z osobą związaną blisko ze sprawą, by potwierdzić to na 100%. Przez kilka dni żyła tą sprawą cała Polska, a ja postanowiłem się temu przyjrzeć dzisiaj z perspektywy czasu po paru latach. Chodzi o historię porwania nowonarodzonej wcześniaczki ze szpitala w Białogardzie w 2017 roku przez antyszczepionkowców. Zanim przejdę dalej, chcę podkreślić, że podcast ten powstał dzięki wsparciu moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Można dołączyć do ich grona na patronite.pl/totylkoteoria. Imiona lub pseudonimy wspierających mnie osób zostaną też wymienione pod koniec tego odcinka. Zachęcam do dołączenia, bo tylko dzięki takiemu wsparciu mogę tworzyć nowe, rzetelne i niezależne podcasty, takie jak ten, a także artykuły na moim blogu. Jest 15 września 2017 roku. Tego dnia w Białogardzie, czyli miasteczku liczącym około 25 tysięcy mieszkańców, położonym w województwie zachodniopomorskim, na południowy zachód od Koszalina, z samego rana lekko kropi deszcz, ale wkrótce przestaje, chociaż niebo pozostaje pochmurne. Mieszkańcy ubierają się cieplej tego dnia, mimo iż trwa jeszcze ciągle lato, bo temperatura w szczytowym okresie w ciągu dnia osiąga tylko 15 stopni Celsjusza. Dzień wcześniej, czyli 14 września, w Regionalnym Centrum Medycznym w Białogardzie przy ulicy Chopina 29 rodzi się wcześniaczka.
Niewiele jej brakuje do prawidłowego terminu, bo dziewczynka przychodzi na świat w 36 tygodniu ciąży, a od 37 tygodnia rozwoju nie mówimy już o wcześniactwie. Matka dziewczynki to 27-letnia Polka z województwa zachodniopomorskiego, która wraz ze swoim mężem i ojcem dziecka ma obiekcje co do stanu współczesnej medycyny. Rodzice zarówno ustnie, jak i na piśmie komunikują lekarzom i położnym, że nie wyrażają zgody na wykonanie podstawowych zabiegów pielęgnacyjnych i prewencyjnych. Sprzeciwiają się podaniu szczepionki przeciwko gruźlicy i sprzeciwiają się też podaniu szczepionki przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, które standardowo wykonuje się dzieciom w pierwszej dobie życia. Matka i ojciec wcześniaczki nie wyrażają także zgody na rutynowe podanie witaminy K i co więcej, młodzi rodzice nie chcą, aby dziecko zostało obmyte i ocieplone, a zamiast zakroplenia oczu azotynem srebra, czyli wykonaniu tzw. zabiegu Credego, proponują zakroplenie mlekiem matki. Lekarze nie są w stanie przekonać rodziców do wyrażenia zgody na zabiegi medyczne na dziecku i po około 2,5 godzinach od porodu zgłaszają parę do Sądu Okręgowego w Koszalinie. Wracamy więc do tego dnia 15 września, do chłodnego i lekko deszczowego poranka. W szpitalu w Białogardzie dość wcześnie, bo o godzinie 8 rano zbierają się sędzia i pracownicy, aby przeprowadzić posiedzenie terenowe poza siedzibą sądu. Na wniosek szpitala rozpatrywana jest możliwość częściowego, podkreślam częściowego, ograniczenia rodzicom praw rodzicielskich w zakresie decydowania o zabiegach medycznych, by zgodę na nie, na te zabiegi, wyraził kurator. Rozprawa trwa aż blisko 4 godziny i według relacji rodziców matka nie została dopuszczona do głosu, a preparat z witaminą K, który chciano podać wcześniaczce, miał być przestarzałym, wycofanym z obrotu z powodu obecności substancji światłoczułych. Jest to oczywiście zdanie rodziców. Na zarzut rodziców odpowiada sędzia Sławomir Przykucki z Sądu Okręgowego w Koszalinie. Tutaj cytat. Zarzut, że nie pozwoliliśmy rodzicom na wypowiedzenie się, jest kłamstwem. Rozprawa odbywała się w szpitalu, by umożliwić matce udział w niej. Odmówiła, ale za to ojciec przedstawił ich stanowisko. Koniec cytatu. Ostatecznie zostaje ogłoszone orzeczenie sądu, zgodnie z którym prawa do podjęcia decyzji o opiece poporodowej przyznane zostają kuratorowi. Tutaj podkreślam wyłącznie prawa do decydowania o zabiegach poporodowych. Żadne inne prawa nie zostały zawieszone rodzicom. I kurator niemal natychmiast pojawia się w szpitalu przy ulicy Chopina w Białogardzie, by wyrazić zgodę na szczepienia, na wstrzyknięcie witaminy K, umycie, ogrzanie dziecka i na zakroplenie oczu. I teraz chcę odpowiedzieć na pytanie, po co właściwie noworodkowi w pierwszej dobie życia podaje się witaminę K, czy zakrapla się oczy srebrem. Będę posiłkował się wypowiedziami ekspertów, ale będę wypowiadał się też jako biolog, bo jestem też biologiem, oprócz tego, że zajmuję się dziennikarstwem.
No i tak, witamina K zapobiega wczesnej i późnej chorobie krwotocznej noworodków. Jest to zabieg stosowany rutynowo, bezpieczny i skuteczny. I tutaj cytat. Witamina K słynie z wielu właściwości, jednak przede wszystkim powinna być kojarzona z kluczową rolą, którą pełni w procesie krzepnięcia krwi. U noworodków poziom tej witaminy jest bardzo niski, co sprawia, że są one narażone na groźne krwawienia. Aby temu zapobiec, już w pierwszej dobie życia podaje im się tę witaminę, co działa prewencyjnie przed poważnymi komplikacjami. Powodem, dla którego dzieci przychodzą na świat z jej niewielkimi zapasami, jest przede wszystkim ograniczony transport witaminy K przez łożysko matki. Co więcej, flora bakteryjna jelit, która później pomaga w produkcji tej witaminy, dopiero zaczyna się u dziecka rozwijać. To wszystko sprawia, że u noworodków może rozwinąć się choroba krwotoczna z niedoboru witaminy K. Zatem podanie witaminy K niemowlętom może skutecznie chronić przed tym zagrożeniem. Dlatego też standardem w Polsce, jak i wielu innych krajach, jest domięśniowe podanie jej. To najskuteczniejsza metoda zapewniająca długotrwałą ochronę. Z kolei w sytuacji, gdy podanie zastrzyku nie jest możliwe, stosuje się suplementację doustną, ale ona wymaga kilku dawek, by była skuteczna i nie daje tak dużej ochrony jak zastrzyk, zwłaszcza względem późnej choroby krwotocznej. Tutaj koniec cytatu. Była to wypowiedź dietetyk klinicznej z Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu Wiktorii Błażejewskiej. Ekspertka dodaje, że, i tu cytat, podawanie witaminy K noworodkom jest standardową praktyką medyczną, która znacząco zmniejszyła liczbę przypadków tego syndromu krwotocznego. Ma duże znaczenie dla bezpieczeństwa i prawidłowego rozwoju dziecka. Procedurę tę rekomendują zarówno Światowa Organizacja Zdrowia, jak i Krajowe Towarzystwa Pediatryczne. Natomiast jeżeli chodzi o zakroplenie oczu srebrem, to zapobiega to rzeżączkowemu zapaleniu spojówki i nazywane jest właśnie, tak jak mówiłem, potocznie zabiegiem Credego od niemieckiego ginekologa Karla Credego, który wprowadził tę metodę jeszcze w XIX wieku. Jest to więc również zabieg o ponad stuletniej tradycji i dobrze potwierdzonej naukowo skuteczności i bezpieczeństwie. I teraz wracając do historii. Gdy rodzice dostają pisemne postanowienie sądu około godziny 15 w dniu po porodzie, podejmują decyzję o zabraniu dziecka ze szpitala. Zabierają wcześniaczkę do samochodu i o godzinie 15:52 odjeżdżają granatową Mazdą w kierunku Połczyna Zdroju. O godzinie 16, czyli bardzo szybko, personel placówki medycznej zauważa, że rodzice wymknęli się ze szpitala i zabrali dziecko, uniemożliwiając podjęcie podstawowej opieki medycznej. Pracownicy szpitala natychmiast powiadamiają policję i Rozpoczyna się, uwaga, obława. Ponieważ rodzice dziewczynki zabrali ją wbrew orzeczeniu sądu i wbrew kuratorowi, któremu przyznano prawo do decydowania o zabiegach medycznych, a także przed wykonaniem tych zabiegów, to media, opinia publiczna i przede wszystkim policja uznały to za uprowadzenie dziecka. I tutaj cytat. Potwierdzam, że w piątek doszło do porwania dziecka ze szpitala w Białogardzie. Obecnie wykonujemy czynności pod nadzorem prokuratury, które zmierzają, aby to zdarzenie zakończyło się w pozytywny sposób. Koniec cytatu. Jest to wypowiedź Karoliny Rykaczewskiej dla Polskiej Agencji Prasowej. Karolina Rykaczewska jest ze szczecińskiej policji. No więc trwa obława, podczas której policja zatrzymuje ludzi przy ulicy 1 Maja w Białogardzie, niedaleko wylotówki na Koszalin i sprawdza samochody, czy nie przewożą dziecka. Nie udaje się niestety ustalić miejsca pobytu rodziców, ale w mediach, między innymi w Głosie Koszalińskim, padają sugestie, że pojechali oni do Berlina, do trwającego tam w tym czasie zjazdu antyszczepionkowców. Nie udaje się jednak potwierdzić tej informacji. W trakcie obławy, jak można się domyślić, temat jest rozgrzany w mediach do czerwoności, także w mediach społecznościowych, bo rozmaite fora i grupy żyją tym porwaniem. Ludzie dzielą się informacjami i domniemaniami, także sekcja komentarzy na dużych portalach typu WP czy Interia jest bardzo aktywna. Opinia publiczna dzieli się też na dwa fronty. Jeden sprzyja policji i szpitalowi i kibicuje, no jak się można domyślać, poszukiwaniom rodziców. Drugi natomiast uważa, że rodzice są ścigani niesłusznie. I tutaj głos zabrał nawet ówczesny wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki, który stwierdził w radiowej Jedynce, że, i tutaj cytat, intuicja mi podpowiada, że ci rodzice mogą mieć wiele racji. Dobrze by było, żeby jednak pokazali się z tym dzieckiem. Jeżeli zostanie zbadane i okaże się, że nic się nie stało, że dziecko jest w dobrym stanie, to uważam, że decyzja sądu była absolutnie skandaliczna. Koniec cytatu. Ale potem w kolejnej rozmowie w Polskim Radiu Patryk Jaki przyznał się do błędu i wyznał, że dziecko powinno zostać w szpitalu, ale dodał zarazem, że sąd nie powinien ograniczać praw rodzicielskich. W końcu do oskarżeń części opinii publicznej wobec szpitala, który jest tutaj, zarzuca mu się, że naruszył dobro rodziców i dziecka. Oczywiście według jednej strony, bo według drugiej kierował się dobrem dziecka. No to odnosi się do tego sam ordynator oddziału położniczo-ginekologicznego, dr Roman Łabędź. I tutaj cytat. Trudno jest rozmawiać z pacjentami, którzy są przeciwnikami szczepień. Ja ich rozumiem, takie mają poglądy, natomiast brak elementarnych czynności higienicznych w stosunku do noworodka, który nawet w bardzo dobrym stanie się rodzi, budzi sprzeciw personelu medycznego, który obawia się o stan tego noworodka. Czuliśmy zagrożenie, że jeżeli tych czynności nie będziemy nadal wykonywać, to stan dziecka może być zagrożony w szpitalu, co dla nas jest niedopuszczalne. Tak tłumaczył swoje obawy Roman Łabędź, ordynator. I trudno nie wziąć pod uwagę jego zdania, No bo w końcu, gdyby dziecko akurat zachorowało na gruźlicę, na wirusowe zapalenie wątroby typu B, na rzeżączkowe zapalenie spojówki czy na noworodkową chorobę krwotoczną, no to wtedy oskarżenia o zaniedbanie padłyby na kogo? No oczywiście na szpital, na lekarzy, na położników. I intuicję tę potwierdza też w rozmowie z Newsweekiem Anna Koziołkiewicz-Kozak, specjalizująca się w prawie rodzinnym. Tutaj cytat. Można jednak założyć, że lekarze wiedzieli, co robią. Woleli dmuchać na zimne i zadbać o dziecko. Co jeśli nie dołożyliby wszelkich starań i dziewczynka by zmarła? Winą obarczono by tylko szpital, nawet jeśli rodzice nie chcieliby szczepień i witamin. Ponieważ wśród ludzi istnieją pewne wątpliwości, nie tyle wobec samej szczepionki przeciwko gruźlicy, co wobec tego, by podawać ją już w pierwszej dobie życia po narodzinach, to poprosiłem o wyjaśnienie tej kwestii magistra farmacji Marcina Piątka, który jest prezesem Okręgowej Rady Aptekarskiej w Bydgoszczy. Cytat. Szczepienie ochronne przeciw gruźlicy jest niezwykle istotne w przypadku noworodków, gdyż choroba może stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia i życia. Chroni ona dzieci między innymi przed gruźliczym zapaleniem opon mózgowo-rdzeniowych. Szczepionka jest uznawana za bezpieczną, działania niepożądane występują bardzo rzadko i najczęściej mają charakter łagodny. Jest z powodzeniem stosowana od blisko 100 lat. W tym czasie podano ją blisko 3 miliardom ludzi, co pozwoliło na dużej grupie ocenić niezawodność i wysokie bezpieczeństwo. Farmaceuta tłumaczy też, dlaczego szczepienie jest podawane już noworodkom. Cytat. Na to, że w Polsce wciąż utrzymywany jest obowiązek szczepień przeciw gruźlicy u noworodków, wpływ ma szereg czynników. Zarówno sytuacja epidemiczna w kraju, gdyż choroba ta wciąż stanowi u nas zagrożenie. Co więcej, mamy sytuację związaną z obecnością imigrantów z krajów o wysokim ryzyku, tutaj w domyśle ryzyku gruźlicy. I dalsza część cytatu. W związku z tym jeszcze przez pewien czas Polska nie dołączy do państw, które mogłyby pozwolić sobie na rezygnację z podawania tej szczepionki noworodkom. Natomiast nawet w krajach wysoko uprzemysłowionych o niskim ryzyku populacyjnym podaje się ją osobom z grup ryzyka. W przypadku poprawy sytuacji epidemicznej możliwe byłoby wykreślenie szczepionki z kalendarza szczepień obowiązkowych. I wracając do historii, ginekolog Bogumił Banaszak, który zajmował się wcześniej matką dziewczynki, matką wcześniaczki, mówi, że był zszokowany całą tą sytuacją. I tutaj cytat. Przyznaję, że zupełnie się tego nie spodziewałem, bo gdy kobieta i jej mąż, który prawie zawsze towarzyszył jej w czasie wizyt i nawet zadawał więcej pytań niż kobieta, byli moimi pacjentami, sprawiali wrażenie niezwykle zaangażowanych i wzorowych wręcz pacjentów, którzy stosowali się do wszystkich zaleceń. Tutaj koniec cytatu, tak podkreśla ginekolog, który prowadził tą ciążę. No ale na uwagę zasługuje jeszcze fakt, że w rozmowach z mediami zarówno lekarze, jak i pacjentki z oddziału porodowego, na którym leżała matka tej wcześniaczki, które miały z nią kontakt. Wszyscy oni mówili, że rodzice nie są patologiczną rodziną, ale zarazem podawali, że mają oni faktycznie poglądy antyszczepionkowe. 18 września 2017 roku prokuratura rejonowa w Białogardzie zaczyna prowadzić śledztwo w sprawie narażenia noworodka na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu z powodu odmowy wyrażenia zgody na przeprowadzenie niezbędnych zabiegów medycznych po jego urodzeniu. Śledztwo bazuje na artykule 160 paragrafie 2 kodeksu karnego, który przewiduje od 3 miesięcy do 5 lat więzienia. Rzecznik prasowy prokuratury Ryszard Gąsiorowski zaznacza, że celem śledztwa nie jest postawienie rodzicom zarzutów, lecz sprawdzenie, czy doszło do narażenia dziecka na niebezpieczeństwo. Równocześnie w tym samym czasie powstaje zbiórka pieniędzy dla rodziców wcześniaczki na pomoc prawną. Kwotę oczekiwaną ustalono na 10 tysięcy złotych, ale szybko zebrano wielokrotnie więcej. Założycielem zrzutki jest organizacja Stop NOP, walcząca z obowiązkiem szczepień ochronnych w Polsce. Sama szefowa tej organizacji, czyli Justyna Socha, zostaje medialną rzeczniczką rodziców i kiedy ci ukrywają się, pani Socha wypowiada się w ich imieniu w rozmowach z dziennikarzami i udziela wywiadów w ich imieniu. Przedstawicielka Stop NOP udziela wywiadu w Radiu Maryja, w którym wypowiada się jako obrończyni rodziców. Cytat. Musi to być ogromny stres dla młodych rodziców, szczególnie matki, która powinna zająć się opieką nad dzieckiem i dojściem do siebie po porodzie. Mówi kobieta i dodaje, że noworodkom nie powinno podawać się witaminy K, a obowiązkowe szczepienia to, tutaj znowu cytat, praktyki totalitarne. Zdaniem Justyny Sochy. Kobieta ta, czyli Justyna Socha, pisze też na swoich profilach w mediach społecznościowych, i tu znowu cytat: Zamiast przeżywać najszczęśliwsze chwile w życiu i cieszyć się potomkiem, ukrywa się ścigana przez policję. Mama zamiast w spokoju dochodzić do siebie po porodzie, karmić, przytulać i pielęgnować noworodka, przeżywa najstraszliwsze chwile w życiu. Oczywiście urzędników medycznych nie obchodzi, jak taki ogromny stres wpływa na matkę i dziecko i jakim jest zagrożeniem dla zdrowia. W kontraście do wypowiedzi Justyny Sochy padają słowa profesora Jacka Wysockiego, szefa Polskiego Towarzystwa Wakcynologii, który dla Gazety.pl mówi, że, i tutaj cytat, dzisiaj świat nie godzi się na to, żeby dzieci o mniejszej odporności umierały w wyniku zakażeń i to właśnie pomagają osiągnąć szczepionki. Koniec cytatu. Jednak mimo tej krytyki ojciec wcześniaczki nie daje za wygraną. Opowiada publicznie: za naszą troskę odebrano nam prawa. Nami kierowała wyłącznie troska o dobro i bezpieczeństwo naszego dziecka. Za naszą dociekliwość i troskę zostaliśmy ukarani odebraniem praw do dziecka, zmuszeni do ucieczki i ukrywania się. Zrobiono z nas wyrzutków. Koniec cytatu. W tym miejscu trzeba podkreślić, że nie odebrano praw do dziecka tym rodzicom, tak jak mówił ojciec, tylko zawieszono prawo do decydowania o zabiegach medycznych na okres opieki okołoporodowej. Wyłącznie tyle. Natomiast komentarz ode mnie. Jestem w stanie uwierzyć, że ci rodzice kierowali się troską i uwierzyli w propagandę antyszczepionkową i w efekcie wierzyli, że unikając szczepienia, czy podania witaminy K, czy zakroplenia oczu srebrem, jakoś to dziecko chronią. Nie sądzę, żeby to była zła wola tych rodziców wobec dziecka, tylko raczej efekt systemowej dezinformacji. Ale wracając do historii, wkrótce potem, bo w środę 20 września 2017 roku, sąd uchyla postanowienie o ograniczeniu praw rodzicielskich we wspomnianym zakresie, a także o przyznaniu kuratora i nadaniu mu prawa do decydowania o opiece poporodowej, ponieważ dziecko i tak nie przebywało już w szpitalu i nie wykonywano wokół niego tejże opieki poporodowej. W związku z tym obława zostaje przerwana, rodzice nie muszą się już ukrywać, nadal jednak nad sprawą wisi śledztwo prokuratorskie o zbadanie, czy doszło do bezpośredniego narażenia zdrowia dziecka. Co więcej, reporter TVN24 Sebastian Napierajow ustala, że rodzice powierzyli zdrowie swojej córki homeopacie z Poznania. O wątpliwej renomie homeopatii dr Eryk Matuszkiewicz, toksykolog kliniczny z Poznania, mówi mi tak, cytat. Zgodnie ze stanowiskiem Naczelnej Izby Lekarskiej nie zaleca się stosowania preparatów homeopatycznych w codziennej terapii. Stanowisko tejże izby jest najlepszym komentarzem do tego rodzaju terapii. I tutaj cytat właśnie stanowiska Naczelnej Izby Lekarskiej, którą przytacza Eryk Matuszkiewicz. Leczenie produktami homeopatycznymi nie spełnia wymagań stawianych metodom stosowanym we współczesnej medycynie, a zasady tej metody leczenia nie są zgodne z aktualną wiedzą medyczną. Są to metody oparte na stosowaniu bezwartościowych preparatów o niepotwierdzonym naukowo działaniu. Nie istnieją także jednostki chorobowe, w których zastosowanie homeopatii miałoby potwierdzoną badaniami skuteczność terapeutyczną. I tutaj koniec cytatu zarówno Naczelnej Izby Lekarskiej przytaczanego przez doktora Eryka Matuszkiewicza, jak i samej wypowiedzi tegoż. 21 września w piątek, czyli kiedy sprawa jest jeszcze bardzo gorąca, głos postanawia zabrać zachodniopomorska konsultant do spraw neonatologii profesor Maria Beata Czeszyńska. Ekspertka przeprowadziła kontrolę szpitala w Białogardzie na zlecenie ministra zdrowia ówczesnego Konstantego Radziwiłła. Kontrola miała na celu zweryfikować, czy lekarze mieli uzasadniony powód do zgłoszenia rodziców do sądu, a także czy w szpitalu stosuje się faktycznie nielegalne preparaty z witaminą K, jak zarzucali to szpitalowi rodzice wcześniaczki.
Dochodzenie konsultant wykazało, że wycofany wcześniej z rynku Witakon, a wycofany z powodu niestabilnego, światłoczułego składnika, nie był podawany w białogardzkim szpitalu. Podawano natomiast zaakceptowany do użytku i bezpieczny Kanavit i Cavinton. Tym samym okazało się, że zarzuty rodziców były fałszywe, a podany powód odmowy zgody na podanie preparatu był nieuzasadniony. I co ciekawe, choć bez związku ze sprawą, to była to druga taka kontrola w Regionalnym Centrum Medycznym w Białogardzie z rzędu, bo rok wcześniej, przed porwaniem w szpitalu, doszło do zgonu 44-letniej anestezjolog, w reakcji na co NFZ i Państwowa Agencja Pracy przeprowadziły swoje kontrole. To w ramach ciekawostki na temat miejsca, gdzie to wszystko się działo. Teraz przechodzimy kilka miesięcy do przodu. Nadchodzi nowy rok, jest styczeń 2018 i Sąd Okręgowy w Koszalinie decyduje ostatecznie o tym, by nie odbierać rodzicom praw rodzicielskich nad dzieckiem. Cytat. Sąd po prostu uznał, że rodzice prawidłowo opiekują się dzieckiem, ten okres okołoporodowy już minął. Obecnie dziecko jest już pod opieką lekarzy, jest zarejestrowane w przychodni lekarskiej. Tak mówi Sławomir Przykucki z Sądu Okręgowego w Koszalinie. Natomiast wciąż jeszcze toczy się to śledztwo, o którym mówiłem wcześniej, o narażenie dziecka na niebezpieczeństwo. Ale w wakacje 2018 roku prokuratura rejonowa w Białogardzie umarza to śledztwo o narażenie zdrowia dziecka. Robi to na podstawie ekspertyz biegłych z zakresu medycyny sądowej, pediatrii i neonatologii powołanych z Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Cytat. Eksperci uznali, że rodzice, zabierając dziecko ze szpitala, w najmniejszym stopniu nie narazili jego życia i zdrowia, poinformowało Radio Z, dodając, że prokuratura nie miała też uwag co do opieki nad dzieckiem w trakcie prowadzenia śledztwa. I na tym ta historia się kończy, ale ja mam jeszcze kilka refleksji i uwag do tego, co się wydarzyło. Przede wszystkim mam odczucie, że uznanie przez organa sprawiedliwości, że nie narażono dziecka na poważne ryzyko, było raczej ukłonem w stronę rodziców, aby nie jątrzyć sytuacji, która zdążyła w międzyczasie ulec normalizacji. No bo trudno zgodzić się ze stwierdzeniem, że naprawdę nie doszło do narażenia zdrowia dziecka przy odmowie szczepienia przeciw gruźlicy i przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, czy odmowy podania witaminy K. Jednocześnie zamknięcie sprawy zamiast ciągnięcia jej po ustaniu problematycznej sytuacji, myślę, że było sensowne i stosowne. Chodzi mi też po głowie myśl, że być może gdyby z obu stron była lepsza komunikacja, to do całej sytuacji mogłoby w ogóle nie dojść. Jeżeli rodzice nie podważaliby kompetencji personelu medycznego, a lekarze zamiast z typową dla wielu przedstawicieli tego zawodu wyższością i arogancją przedstawili i wyjaśnili wszystko rodzicom, stosując zasady zdrowej, równoważnej komunikacji, no to mogłoby się tutaj to wszystko zupełnie inaczej potoczyć.
Ale z drugiej strony mogło być i tak, że lekarze byli bardzo wyrozumiali, a to rodzice zaognili sytuację, zmanipulowani przez dezinformację środowisk antyszczepionkowych i na to wskazuje też fakt, że rodzice powołali się na, no de facto, jak wynika z ekspertyzy, kłamstwo, że podawano w tym szpitalu nie szczepionki, tylko preparat z witaminą K, który jest nielegalny i niedozwolony do obrotu, bo okazało się to być po prostu zupełną nieprawdą. Jednocześnie, mimo całego wzburzenia, które odbyło się wokół tej sytuacji i które być może też bulwersuje w momencie teraz, kiedy tego słuchacie i jak ja o tym opowiadam, to zarazem warto znać umiar i proporcje. No bo porwanie własnego dziecka, więc to porwanie też jest tak trochę w cudzysłowie, chociaż z drugiej strony było to faktyczne porwanie. No ale przez jednak zmanipulowanych raczej i wystraszonych rodziców jest tak naprawdę niemalże niczym w porównaniu do protestów antyszczepionkowców w XIX wieku, kiedy to przykładowo w drugiej połowie XIX wieku sztokholmskie elity były nieprzychylne szczepieniom i swoimi działaniami doprowadziły do spadku wyszczepialności przeciw ospie prawdziwej do około 40 tylko procent populacji. Oczywiście poskutkowało to obfitującą w zgony epidemią, po której Szwedzi powrócili do masowych szczepień. W Anglii natomiast w 1876 roku rząd wprowadził prawo pozwalające strażnikom szczepionkowym pilnowania, aby nie uchylano się od obowiązku szczepień. Czyli rozumiecie, taki człowiek, który pilnuje, że doszło do szczepienia. No i w reakcji na to antyszczepionkowcy zorganizowali wielotysięczne protesty w Ipswich, Mitford czy Keighley, a także porwali i przetrzymywali urzędników weryfikujących wyszczepialność, czyli właśnie tych strażników. W USA doszło do próby podważenia w Sądzie Najwyższym możliwości wprowadzenia obowiązku szczepień. Na początku XX wieku sędziowie w sprawie Jacobson kontra Massachusetts orzekli, że rządzący mają prawo do ustanawiania obowiązkowych szczepień. Więc była to cała gigantyczna batalia sądowa, jak na amerykański rozmach przystało. Więcej w ogóle o historii ruchu antyszczepionkowego możecie przeczytać na moim blogu w artykule, który napisałem, a do którego link zostawiam Wam w opisie. No i jeżeli chodzi o tę historię, no to to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, jaka jest wasza perspektywa na tę sprawę. Czy uważacie, że ta obława za rodzicami była słuszna, czy jednak przereagowana? Albo czy prokuratura słusznie uznała, że nie narażono dziecka na uszczerbek na zdrowiu, czy może jednak powinna to śledztwo dalej prowadzić? Proszę Was też o danie kciuka w górę, jeżeli materiał Wam się podobał, o zasubskrybowanie kanału z dzwoneczkiem, a także o obserwowanie, jeżeli słuchacie na Spotify'u, i wystawienie oceny temu podcastowi. Jakiś czas temu Miał miejsce tak zwany review bombing na moim Spotify'u, na tym kanale, gdzie grupa hejterów, ludzi, których nie rozumiem, no skrzyknęła się, żeby wystawiać masowo negatywne oceny temu podcastowi i w efekcie jego ranking bardzo mocno spadł, więc będę Wam wdzięczny za wystawienie szczerych opinii po ocen rankingu na Spotify po wysłuchaniu tego odcinka. Może prześlijcie go też, link do niego swoim znajomym, rodzinie, albo udostępnijcie na swoim profilu, bo historia ta, myślę, że jednak czegoś uczy i nie tylko tego, że preparaty z witaminą K są obecnie w pełni bezpieczne, ale także wielu, wielu innych ważnych rzeczy. A na koniec nagrywam jeszcze podziękowania dla moich patronów i patronek. Zanim ich wymienię, to zachęcam też do dołączenia na mojego Patronite'a na patronite.pl/totylkoteoria, bo to dzięki takiemu wsparciu przede wszystkim mogę tworzyć ten kanał i mogę też tworzyć, pisać bloga totylkoteoria.pl. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a szczególne podziękowania dla patronów i patronek. Wśród nich są Marcin, Małgorzata, Miłosz, Piotr, Agnieszka, Maria, Milena, Olaf. Bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze raz do usłyszenia.